Witam serdecznie na kanale Przyroda J P. W dzisiejszym odcinku przedstawię Wam bliżej mięśnie. Zapraszam do oglądania. Tak więc nasze mięśnie dzielone są na trzy podstawowe grupy. Szkieletowe, gładkie i jeden mięsień sercowy. Szkieletowe to te przyczepione do kości, umożliwiające czynny ruch organizmu, zbudowane z tkanki poprzecznie prążkowanej, a ich ruchy są zależne od woli. Mięśnie gładkie występują w ścianach przewodu pokarmowego i naczyń krwionośnych i nie tylko, ogólnie narządów wewnętrznych, umożliwiając przesuwanie się jedzonka bądź utrzymywanie normalnego ciśnienia krwi. A wszystko bez naszych rozkazów. Mięśnie gładkie buduje tkanka mięśniowa gładka. Mięsień sercowy jest tylko jeden, a jego jakże istotne skurcze pompują krew, utrzymując nas cały czas przy życiu. Buduje go tkanka prążkowana. Teraz wchodzimy na wyższy poziom i rozłożymy mięsień szkieletowy na części pierwsze. Typowy taki mięsień składa się ze ścięgna, czyli przyczepu do kości zbudowanego z tkanki łącznej oraz brzuśca, czyli tego czerwonego mięska. Gdy skroimy to mięsko, ujrzymy przy dobrym powiększeniu pęczki włókien mięśniowych rozdzielane tkanką łączną, unaczynioną i unerwioną. Z kolei wnętrze tego włókienka wypełniają miofibryle, czyli właściwie też włókna, ale w mniejszym wymiarze. Składają się one z elementów, których nazwy pochodzą od głównych białek odpowiadających za skurcz w mięśniu: filamentów aktynowych i miozynowych. Takie filamenty tworzą sarkomery, czyli jednostki włókna przedzielone granicznymi liniami, które ulegają zmianom wymiarów w trakcie skurczów. Na sarkomer składają się również specjalnie nazwane pasma z oznaczeniami literowymi. Smuga H to miejsce, w którym występuje sama miozyna, prążek A aktyna i miozyna, z kolei prążek I sama aktyna. W trakcie skurczu w sarkomerze tylko szerokość prążka A nie ulega zmianie. Na aktynowe składają się aktyna, a także dwa inne białka uczestniczące w skurczu, troponina i tropomiozyna, a na miozynowe sama miozyna. To wszystko wygląda tak, jak na pokazanym rysunku. Kuleczkowata aktyna, do której w trakcie skurczu idealnie wchodzi główkowato zakończona miozyna. Jednak tę zakochaną parę próbuje powstrzymać od skurczu białkowy sznureczek o nazwie tropomiozyna, połączony z guziczkiem z familiady o nazwie troponina.
Okej, teraz po takim gradobiciu ciężkich terminów przerzucamy się na sztorm ciężkich terminów i lecimy do analizy skurczu mięśnia, a po niej raczej już nigdy nie spojrzycie tak pochopnie na tę czynność, albo na tę, albo na tę. Tak więc zaczynamy. Na początku z nerwu wydziela się acetylocholina, czyli neuroprzekaźnik odpowiadający za pobudzenie mięśni szkieletowych. Łączy się wtedy z receptorami na powierzchni błony komórkowej włókna mięśniowego, zwanej sarkolemą, i tworzy w ten sposób stan pobudzenia, który rozprzestrzenia się przez kanały we włóknach zwane kanalikami T, powodując przy tym otwieranie się kanałów wapniowych w siateczce śródplazmatycznej graniczącej z kanalikami, będącą częścią komórki odpowiadającą za zapasy jonów wapnia. Wtedy te uwolnione jony wapnia C A dwa plus łączą się z wcześniej wspomnianą troponiną, co skutkuje drobnym przesunięciem się tropomiozyny tak, aby
Miozyna wraz z rozłożonym na dwa elementy związkiem energetycznym A T P mogła połączyć się z aktyną i dzięki odłączeniu się tych obu elementów poruszyć się tak, że jej stopień wobec aktyny zmienia się z dziewięćdziesięciu na pięćdziesiąt stopni.
Koniec końców sarkomer się skraca i w taki oto sposób powstaje skurcz mięśnia. Od troponiny z kolei odłączają się jony wapniowe i wracają na miejsce do siateczki, bo nic już tu tak naprawdę po nich. I ponownie tropomiozyna blokuje przejście tej zakochanej pary do skurczu. Główka miozyny wraca do dawnego kąta, a jako szybka zawodniczka w te migi znajduje sobie kolejną cząsteczkę A T P.
Z kolei sarkomer rozkurcza się i wraca do dawnej długości. I w taki oto sposób omówiliśmy pełny skurcz i rozkurcz w mięśniu. Pochylając się nad samymi skurczami, warto je podzielić na izotoniczne, izometryczne i auksotoniczne. Skurcz izotoniczny to taki, w którym zmienia się długość mięśnia, ale nie zmienia się napięcie mięśnia. Można to zauważyć na przykładzie bicepsu, kiedy zginamy rękę. Skurcze izometryczne to takie, w których zmienia się napięcie mięśnia, ale nie zmienia się długość mięśnia. Możemy je zauważyć w trakcie dźwigania ciężkich przedmiotów. Skurcz auksotoniczny to taki, w którym jest i zmienna długość, i zmienne napięcie.
Taki skurcz występuje w wielu czynnościach, takich jak chodzenie albo bieganie.
Wracając do ogółu włókien mięśniowych, warto wspomnieć o ich podziale na włókna czerwone, białe i pośrednie. Czerwone to te, które są wykorzystywane przy długotrwałych wysiłkach, przez to, że mają dużą zawartość czerwonego białka mioglobiny, które magazynuje tlen i ma wysoką odporność na zmęczenie. Za to białe nie nadają się do długotrwałych czynności i dają radę na przykład w krótkodystansowych biegach przez małą zawartość mioglobiny i łatwe uleganie zmęczeniu. Są też włókna pośrednie, mające cechy zarówno włókien białych, jak i czerwonych i mające możliwość przemian zarówno tlenowych, jak i beztlenowych, przy średniej zawartości mioglobiny i średniej odporności na zmęczenie. Najogólniej mówiąc, są one średnie i znajdują takie wyważenie pomiędzy dwoma poprzednimi. Tak więc w ten dokładny i dogłębny sposób dobrnęliśmy do końca lekcji o mięśniach. Do zobaczenia!